He said, come out and play.
How do I know I can trust you?
Fun and games.
She's getting worse. She's dying.
Oh, leave. Let me be. Let the devil take me.
Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w mojej nowym let's playu. W mojej nowym let's playu. Zajebiście zacząłem. Obcy izolacja. Moi drodzy, wybieramy się w zupełnie inne klimaty za ScamRexem. Tym razem wyruszymy za planetę Ziemię. Wyruszymy w poszukiwaniu pewnego statku kosmicznego Nostromo, jakiejś stacji Starport, czy jakoś tak. Naszą główną babeczką jest jakaś 8, 15, ilość tam letnia Amanda. I ona tam miała matkę na tym statku i ona tam leci w poszukiwaniu swojej matki, która tam chyba zmarła i przy okazji po coś jeszcze. Ma bardzo małe informacje, ale coś wiem. Nie oglądałem tej gry nigdy, nie wiem za bardzo, o co chodzi. Praktycznie nic nie wiem, poza tym, że większość akcji toczy się chyba na statku, no ale dobra, no to zobaczmy najpierw sobie opcje, bo ja zawsze lubię grzebać w opcjach. Gra. W grze mamy czułość myszy, wibracje, <laughs> a w sumie wibracje są, aha, bo to jest, a nie, to szkoda, że wibracje są na kontrolerze. Grafika. 1600 ultra włączona, no to pewnie, że ma być ultra, bo musi być. Co do głosu, włącz napisy, napisy mają być włączone, dobra, no to jedziemy, zagraj. I teraz jest tak. Chcę trochę ściszę to, żeby sam siebie słyszeć. Opcja izolacja, tryb ocalałego i tu mamy zagraj w kampanii. No chyba musimy odpalić kampanię, prawda? No to opcja izolacja, jedziemy. Widzicie, tutaj nic nie ma, nic nie ma. Zaczynamy pierwszy raz grę, izolację. I teraz tak. Zacznij grę. Nowicjusz, niski, średni, wysoki koszmar. Powiem tak. Jestem nowicjuszem, bo ja w tę grę nigdy wcześniej nie grałem. Bo niski poziom to jest coś takiego, co... Nie wiem. Ja sobie ustawię tryb na nowicjusza, albo na niski, nie wiem. Większe szanse na przetrwanie. A to jest nowicjusz. Nie wiem, ludzie. No ja jestem nowicjuszem, nie mam pojęcia, co mam zrobić. Ustawiam niski, niech będzie lightowo. Manipuluj suwakiem, aż logo Seegson będzie łatwo widoczne na czarnym tle.
No ja wiem, że to jest ledwo widoczne, ale na potrzebę tego filmu dam trochę jaśniej, żebyście jednak dostrzegali tutaj. Żebyście dostrzegli po prostu. Zmień zawartość, potwierdź. Aha, tu enterem się potwierdza, dobra. Syntetyczni są poddani na uszkodzenia fizyczne, gdy znajdują się w stanie oszołomienia. <clears throat> Nie wiem, o co chodzi, no ale dobra. Ja sobie trochę tutaj może tak tą ściankę zabukuję. O, teraz będzie lepiej. Sega Presents. A, no i to jest jedna z firm Sega stworzyła tą grę. Taki główny, że tak powiem, dyrektor. Zresztą nie będę wam nic mówił, bo to nie jest za bardzo...
Final report of the commercial starship Nostromo. Third officer reporting.
No, Nostromo, wiem.
The other members of the crew, Kane, Lambert, Parker, Brett, Ash, and Captain Dallas, are dead. Cargo and ship destroyed. I should reach the frontier in about 6 weeks. With a little luck, the network will pick me up. This is Ripley, last survivor of the Nostromo, signing off.
No, ciekawa zapowiedź, ciekawa, nawet nie trzeba było jakichś efektów, a jednak jest ciekawe. Tylko nie wiem, która to jest właśnie, czy to jest nasza bohaterka główna, czy to jest mama tej bohaterki. <coughs> Wydaje mi się, że mama. Na razie oglądamy. Ja nie będę komentował, bo to nie ma sensu.
Ripley? I'm Samuels. I work for the company. It's about your mother. We think we may have found her, Amanda. A commercial vessel, the Anesidora, has recovered what we believe to be the flight recorder unit of the Nostromo.
Amanda, mówiłem.
Where?
Zeta Reticuli.
What did it tell you?
We don't know. The unit was taken to Sevastopol Station. It's proprietorial material, so the company wants it to be collected as soon as possible. Sevastopol's a supply depot in the region. It's a permanent freeport facility.
I know what it is.
Transit's arranged. There's a courier ship called the Torrens heading out that way in 2 days. We're going to travel out.
We?
Me and another exec. And you, if you're willing. Look, Ripley, when this job came across my desk, I read the case history.
Jakaś dziwna ta Amanda.
I know why you're working in the region where she went missing. You're still looking, aren't you?
Jezus Maria, nie zamknę okna. Tutaj pojeby piszczą. Sorry, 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 sorry.
Been cleared to offer you a place on the Torrens if you want to come along. Maybe there'll be some closure for you.
Nie zgadzaj się, bo będę musiał nagrywać. <laughs> Taki głupi żart sceniczny. Pewnie się budzi już na statku. No, gdzie ona jest? Czyli w klawisze ruchu kierunku, aby iść. Aha, więc tak wygląda ta. Dziwnie ten obraz tak szaleje. Super. Zaloguj się. Eksploruj Torrensa. Ubierz się. Tu Samasa Jimbo! Hi, senpai! O. Aha, dobra. Nie wiem, zamkniemy. Dziwne. O, skurwysyny. Halo? Szlugi.
Osobiste, minęliśmy się. Fuck. Page up, page down. Page down, powrót. What the fuck? Velarine. Szukasz oficera nawigacyjnego? Mam znajomego, który stracił statek i szuka pracy. Ręczę za niego, ma solidne papiery. Stara śpiewka korapyjska zaproponował nam niższą stawkę. Powodzenia, mam nadzieję, że zaczniemy tu pogadam, jak wrócisz. To chyba mnie... Ała, fuck, nie, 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 nie. To mnie nie interesuje. Mam na razie się ubrać. Co to jest? To jest ten, Wally. Fuck. Aha. The fuck? Nieważne. Jedziemy dalej. Mój przyjacielu, byłeś mi naprawdę blisko, tak? What was that? Kibel. Czy nie wyleje tam do środka? Takie to dziwne trochę. Osobiście bym się nie mył w takim pomieszczeniu, no ale idziemy dalej. Halo? Też chyba nie tutaj. Czyli jak nie tutaj, nie tutaj. O! Sorki, mam gruźlicę. Wezmę sobie już soczek, napiję się. Ubierz się, okej. No ciekawie, ciekawie ta gra się zapowiada. A co dalej? To jest mapa chyba. Naciskam różne przyciski. Na razie taba rozkminiłem. To jest save. To jest jakiś panel. Fuck. Boże, będę to kminił, a kminił będę taką godzinę. Aha, mam. Porozmawiaj z Taylor, porozmawiaj z Samuelsem. Czyli...
Czyli muszę iść prosto, lewo, jeszcze raz lewo i prosto, dobra. Prosto. Mogę szybciej iść? Lewo, teraz prosto. O kurwa. Ale kocurek, dawaj to. Tędy? Tak. Czyli to jest prosto i on będzie po prawej za zakrętem. Dobra, no, wyjdź. <clears throat> O, już jest.
Ah, Ripley.
Samuels, did you wake up early?
Well, I don't really need as much sleep as the rest of you. I was just inspecting the Torrens facilities, a well-maintained ship. I realize it's a very similar model to...
The Nostromo.
Yes, M-Class. A later pattern, but close in spec.
I've worked engineering jobs on ships like this.
Of course. Is Taylor up yet? She's not a seasoned traveler. Hypersleep may have been punishing for her.
Haven't seen her. I'll go check on her.
Czyli teraz z Taylorem muszę iść pogadać, to pójdę sobie prosto i w prawo. Prosto i w prawo. Tak? Bo ja zwarzywiałem. Nie, dobra, dobra, idę. Nie no, grafika prezentuje się bardzo dobrze. Przynajmniej mogę... Tak? Przynajmniej mogę sobie sam z sobą porozmawiać i z wami. Grafika mi się bardzo podoba. Jest tak naprawdę jak w prawdziwym statku, a po drugie... O, fuck my life! Się obsrał. I wiem o tym, że ta gra jest zaczerpnięta z tego filmu Obcy. Tam chyba najwięcej jest zaczerpnięte z Obcy, nie chcę teraz skłamać, na idiotę wyjdę, ale chyba piąty pasażer Nostromo, czy ósmy, nie chcę skłamać, ale chyba piąty. Osobiście powiem szczerze, że oglądałem Obcego, jak byłem malutki, więc poza jego mordą, taką dziwną jak Kha'Zix w LoLu, <laughs> nic nie kojarzę. Gdzie mam iść? Dobrze, idę. O, what the fuck.
Taylor, good morning.
Ripley, it's certainly not good. I very much doubt it's morning either. Sorry. I feel like death. I don't know how you people put up with hypersleep regularly.
You get used to it.
I don't do long haul very often.
Most legal execs don't travel further than the coffee machine.
I'm surprised Weyland-Yutani felt the need to send legal at all.
The loss of the Nostromo and its cargo cost the company a lot of money. It's important we find out what happened. If I can close the case with a conclusive accident report, it'll look great with my superiors. I'm sorry.
No ciekawe.
That was insensitive. I realize your mother has been missing for 15 years and you...
It's okay. We'll both get what we want, right?
Have you seen Samuels? He's probably been up for hours.
No ale to mi pokazuje cele osiągnięte, to mnie trochę denerwuje. Dobrze, żebym sam zauważył. Jedź na mostek po odprawę. Dobra.
All personnel to the bridge, approaching Sevastopol Station.
Looks like we're up.
Sewastopol. No, Sewastopol? Jezus, nie wiem, czy dobrze to wymawiam, ale... Eksploruj Torrensa przed przybyciem do stacji Sewastopol. No, Sewastopol. Pewnie to ma jakieś zdrobnienie po angielsku, ale... <clears throat> No proszę, co my tu mamy? Sugar, cream, butter, milk. Porridge oats. Co to jest porridge oats?
To są takie płatki owsiane.
Aha. Bran flakes. To jest jak krupki kukurydziane też.
Tak.
Corn flakes, no to też takie kukurydziane. Aha. No takie dziwne trochę posiłki mają. Co my tu mamy? Sorry, że tak z wami chodzę, ale ja chcę sobie poglądać. Mówię, to ładnie wygląda. Tomato, ketchup, szkoda, że nie tego. Pudliszki, hehe, energetyk albo kawa w tym i tu jakieś, to jest chyba kawa. To jest pokój, kasety. Fajnie to wygląda, nawet tak na statku. Kto by myślał, że to tak klimatycznie może być. Ale domyślam się, jaki tam musi być zapach, bo nieraz byłem, jak coś lata samolotami, to wie, jaki jest zapach, więc na pewno to nie jest taki typowo normalny. Dostęp do terminalu. Za bardzo nie wiem, co to jest. Kapitan Verline, nawigator, oficer i właściciel tego, transport zespołu, pozyskania trzech pracowników, pasażerowie Samuel, Christopher, antena łączności międzynarodowej, komora hiperstazy dalekiego zasięgu, holownik przerobiony trans, nie mam pojęcia, o co chodzi, więc na razie to zwijam, ale mam nadzieję, że mi to kiedyś się nie odbije, bo na razie mamy prosty poradnik, idź do jednego celu do drugiego, ale nie mam zamiaru potem błądzić godzinami. Element. Nie wiem za bardzo, co mi to daje, zbieranie tych przedmiotów, ale też czytałem, nie chcę być taki, że palejana, bo czytałem o tej grze i wiem o tym, że tutaj nie możemy się za bardzo bić. Znaczy tam są momenty, ale ogólnie musimy się ukrywać i tworzyć jakieś itemy z rzeczy, które znajdziemy po całym statku, jako babka, która się gdzieś chyba ma rozbić. To jest jedyne, co przeczytałem na temat tej gry.
Hope you all had a restful journey.
The Torrens is in very good order for an old M-class, Captain.
She was a wreck when I bought her. Took a few years and a lot of contracts to refit. She pays for herself now.
You said we're approaching Sevastopol Station. Are we docking?
I believe your contact is Marshal Waits, is that right? I'll hail Sevastopol and arrange boarding with him.
Good. Let's get this done.
Don't worry, Miss Taylor. Routine. In and out. Connor, how are we doing?
SMG loaded and calibrated. Approach vector locked.
Prep comms so I can say hello.
Channel open, Captain.
Does everyone have their briefing documents?
You can watch the approach on the monitors.
Wziąć dokument odprawy? Gdzie? Dobra. Bierzemy. Przebudzenie. O.
Can we see it?
Switch to monitors. Sevastopol Station.
Is that damage?
It looks like damage.
Punch up 74, tight angle.
Looks like the dry dock bay is screwed.
I can't bring the Torrens into that.
This is the commercial vessel Torrens out of St. Clair, registration number MSV 7760, calling Sevastopol Traffic Control. We're carrying 3 passengers on a Weyland
Yutani Bond, you're holding the Nostromo flight recorder unit. We request immediate permission to transfer the passengers portside over.
This Waits, Colonial Marshal at Sevastopol Station. Serious situation.
Hello, Marshal? Marshal, this is the Torrens. Say again?
In lockdown.
<laughs> Rodu horrorem.
The station's comms seem pretty screwed up, so I fitted Samuel's suit with a radio booster.
Ta babka wygląda w tym.
In transit for 24 hours.
You'll have heard from us by then.
Safe trip.
Co się stanie, jak się takim ludziom nagle srać zechce?
It's the only option. And it's perfectly safe if you do what I tell you.
Wyobraźcie, jesteście w takim kosmosie, jesteście, no czy wiadomo, to nigdy nie idzie się daleko, ale... Weź się rozbieraj potem z tego, żeby się wysrać. Jestem głupi.
Depressurizing. Fuck. Hating this. Just shadow me, Taylor. You too, Samuels.
Affirmative.
Gość jest taki jakiś taki cichutki. O kurwa.
Fuck happened here? My God, Ripley. You're doing good, Taylor. Just keep moving!
Taylor, Ripley, hold on!
<clears throat> The fuck? To było takie szybkie trochę. <clears throat> Co tam ma wycieraczki na tym? Lol. Skąd ja wiem, że to jest Sewastopolski terminal lotów? Przyloty i odloty. Zmień piętra. R. Legenda. E. Blokada, przedmiot, coś interesującego, modyfikacja, drabina, punkt przycięcia. Jezus, ja coś się zagubię w tej grze. Znajdź pomoc. Nie wiem u kogo, ale postaram się znaleźć. What is this? Przebierz się. O. Teraz wyglądamy normalnie. Jakoś tak się... O fuck. O kurwa. Jak to się kłóca? Gra. Sterowanie. Nie, ja chcę tego.
Czy mógłbyś pokazać mi, jak się steruje? Nie chcę tego, oh my fucking god. Powanie, czułość myszki, układ sterowania. O, widzicie, mamy poziom trudności na niski, dobra. Układ sterowania. Wiecie co, skoro mamy niski poziom, to damy sobie na razie na... Tak, na razie sobie damy na nowicjusza, żebyśmy wiedzieli w ogóle, o co chodzi, bo coś czuję, że będą mieli jakieś, będą questy, których nie ogarniemy. Dobra. Idziemy. Chyba to się na pewno nie kuca. A da się kucnąć. Kiedy się kuca C? Czyli postęp w grze zapisuj w punktach rejestracji, które ostrzegają cię w pobliżu znajduje się nieprzyjaciel. What the fuck? Czyli to jest zapis. Weź etanol. Moi drodzy, chyba będziemy kończyć w tym miejscu, bo jednak to jest pierwszy odcinek. Ja bym chciał jeszcze poczytać troszeczkę na temat sterowania sobie w tej grze, poogarniać sobie tą legendę, żebyśmy zaraz nie błądzili, bo coś czuję, że to tak... Ja po prostu nigdy w życiu nie grałem w ten typ gier. I po prostu nie wiem za bardzo, co tu się może zdać i jak to będzie. Zapisz się. Jak się czyta? Immigrancy?
Emergency.
Emergency. No dobra. Emergency. Czy na pewno chcesz nadpisać istniejący zapis gry? Tak. O jest, pokazuje się zapis. Czyli teraz mogę się już wylogować. Dobra, no to tak. To był pierwszy odcinek z Obcy Izolacja, czyli Alien Isolation. No ale mówimy na to Obcy Izolacja, bo gramy po polsku, więc jest okej. Mam nadzieję, że wam się spodobał ten pierwszy odcinek. Znaczy, to nie miało się za bardzo spodobać, to był taki wstęp, więc... No co, komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie, lajkujcie to, co lubicie robić i mam nadzieję, że słyszymy się jak najszybciej w następnym odcinku. Nara!